Cześć, witajcie. Dzisiaj witam się z Wami tutaj przy stole na moim patio ogrodowym. Za mną już widać kolejne oznaki jesieni. Rudbekia przekwitła, nie wiem, czy będzie widać. Trzeba postarać się zebrać z niej nasiona. Słonecznik się przewrócił i już te słoneczniki dojrzały. Trzeba zebrać również sobie na nasionka. Może ptaki będą też zadowolone, jak dostaną trochę słonecznika. No i uporządkować ogród. A jednym z porządków w ogrodzie, a także naszych plonów to była cebula, którą zbierałam już jakiś czas temu i wysuszyłam. Starałam się też robić z niej warkocze, także ten warkocz tutaj jest nie bez kozery, ponieważ to, co znajduje się tutaj, to jest właśnie mój plon przerobiony na coś pysznego. W internecie przeogromna ilość przepisów na zupę z cebuli. Moja zupa z cebuli podana jest w patisonie, który też sobie, słuchajcie, uprawiłam i ten patison urósł. Jak robię tą zupę, pokażę Wam za chwilkę, a teraz po prostu pokażę Wam, jak ta zupa wygląda w środku. I to jest moja zupa i to jest przepis na takie jesienne wieczory, kiedy potrzebujecie się rozgrzać. Cebula ma dużo właściwości zdrowotnych. Kiedyś jadło się cebulę bardzo często. Ostatnio pani Renia z kanału Kobieta z Zachodu pokazywała również i omawiała też zdrowotne właściwości cebuli i opowiadała, że kiedyś cebulę się u niej jadło w domu w sobotnie poranki. U nas w domu również i uwielbiałam to. Trzeba wrócić chyba do korzeni, bo ze względu na te zdrowotne właściwości tej cebuli powinno nie zabraknąć w naszej kuchni. I tak, moi drodzy, tutaj przygotowałam sobie składniki do mojej zupy cebulowej. Do zupy cebulowej oczywiście potrzebujemy cebulę, potrzebujemy zeszklić ją na maśle, skarmelizować z dodatkiem cukru i zalać dobrym stok, stokiem z wołowiny. Także to jest taki, rozpuściłam tutaj dwie kostki takiego bulionu wołowego. Jeżeli macie swój własnej roboty, no to oczywiście będzie to znacznie lepsze. Ja nie posiadam, więc są to, to po prostu kupne kostki takiego odwaru z wołowiny. Przyprawione będzie to pieprzem, solą, moim y, czosnkiem granulowanym i moją y, mieszanką ziół.
Na to, na tą zupkę będzie przygotowany tost z chleba tostowego, posypany serem i zapieczony w moich patisonach. Także to są główne składniki i zaczynam od tego, żeby pokroić cebulę w piórka i skarmelizować w rondelku. Do rondelka dam około dwóch, dwa takie plasterki masła niesolonego i będę podgrzewała leciutko już i w międzyczasie będę kroiła cebulę w piórka. Moja cebulka znajduje się już w rondelku i pomalutku będę ją dusiła. Jak troszeczkę się poddusi, to dodam cukru, żeby się karmelizowała. A w tym czasie moja, y, mój patison, który zebrałam z ogródka, został przecięty i wydrążony. Także mam dwa takie patisony wydrążone, słuchajcie, i mam zamiar podać moją zupę w takich patisonach. I teraz te patisony włożę do piekarnika, żeby podpiec je troszeczkę, ale wysmaruję je masłem. Ręczna robota, masło dodane, nasmarowane i tutaj też nasmaruję brzegi i ten plasterek po prostu ile się da, to nasmaruję ten miąższ w środku. Myślę, że na początek wstawię tego patisona na sto osiemdziesiąt stopni i jakieś pół godzinki powinno wystarczyć, żeby go zapiec. Pokrywkę też będę piekła, żeby można było położyć ładnie na górę. Patison już jest w piekarniku, także mogą być lekkie przegłosy z piekarnika. Tutaj już mogę sobie zwiększyć temperaturę pod moim rondelkiem, bo mogę sobie już się tym zająć. I mieszam tak, żeby te masełko, które się roztopiło, ładnie obległo mi tą cebulkę. Przy okazji rozdrabniam te pióreczka. I tak około piętnastu minut będę dusiła na takim niewielkim ogniu, żeby tej cebuli nie przypalić. Nasza cebulka jest już podduszona około piętnastu minut. I teraz dodam do tego około łyżeczki, takiej większej łyżeczki cukru. Po prostu rozsypię ten cukier i wymieszam, żeby ją, tą cebulkę skarmelizować. Także jeszcze chwilkę damy tej cebulki. Ona zaczyna się już pomału też rumienić.
Także nada nam też fajnego kolorku naszej zupy cebulowej. No dobrze, jeszcze chwilkę i będziemy dodawać kolejne składniki. Moja cebulka już jest ładnie skarmelizowana, jest już mięciutka, nabrała takiego brązowego koloru, dlatego teraz dodam na początek trochę soli, pieprzu, czosnku i przyprawy mojej ziołowej, ponieważ ta zupa to jest taka, słuchajcie, jesienna, rozgrzewająca zupa, to tego pieprzu y, nie żałuję. Niech ona będzie taka pierna. I wleję moje stok z wołowiny. Na razie mam tu przygotowane pół litra, ale nie będę go wlewała aż tyle. Zobaczę, ile mi będzie potrzeba. Także myślę, że na początek dam połowę i zobaczę, jaką konsystencję będzie miała moja zupa. Gdyby okazała się za rzadka, można ją zagęścić mąką. Zobaczmy, jaki ma smak. O, jest, o, już jest pyszna, ale myślę, taka jest intensywna, ale myślę, że jeszcze troszkę pieprzu. Ponieważ moje miseczki, które przygotowałam, słuchajcie, z patisonów nie są zbyt duże, także mo- i moje tosty nie będą zbyt duże, żeby mogła je położyć na wierzch tych miseczek. Dlatego ja sobie po prostu ukroję, ok-, okroję, y, ten chleb w takie mniejszy kwadrat, a z resztek tego, y, chleba, które odkroiłam, zrobię grzanki i będą do kolejnej porcji podane jako grzanki na wierzchu zupy. O ile coś zostanie. Y, kromeczki smaruję oliwą, a żeby nadać również tym grzankom trochę smaku, to też posypię je ziołami. Resztę tych kromeczek sobie, słuchajcie, też pola-, pokroiłam w takie kawałeczki, polałam oliwą i też je zapiekę. Tak wygląda mój patison zapieczony przez trzydzieści minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Na razie pokażę Wam tylko na jednej, y, patisonie, bo Howarda jeszcze nie mam w domu. Także przelewam, słuchajcie, taką gęstą zupę cebulową do mojej miseczki z patisona upieczonego. Dodam trochę wywaru. Zużyłam całe pół litra, e, tego mojego stoku z wołowiny. Położę moje, moją grzankę. Postaram się ją wcisnąć może. Wysypię sporą ilością sera i zapiekę ponownie tak, żeby ten ser się rozpuścił.
A teraz tak mi ślinka cieknie, słuchajcie, ponieważ udało mi się zrobić to, co sobie zaplanowałam. Przysuwam talerz i z apetytem wszamię zupę. I znowu będę mlaskała, jest gorąca. Mm. Ojejku. Dawno nie jadłam. Znaczy nie, nie, skłamałabym, jakbym powiedziała, że dawno nie jadłam nic dobrego. Tak dobrego, bo ostatnio byliśmy z Howardem, e, przemaszerowaliśmy, słuchajcie, z Dover, blisko Dover jest parking Samphire Haugh i przemaszerowaliśmy do Folkestone i z powrotem. I w tym Folkestone jedliśmy wspaniałą rybę z frytkami w barze. Film y, o naszej spacerze jest na kanale. Jest on po angielsku, ponieważ z Howardem, y, Howard nie zna języka polskiego i chyba y, zna tylko kilka słów, dlatego rozmawiamy po angielsku. Jeżeli jednak będziecie zainteresowani y, takimi naszymi wycieczkami, marszami po polsku, dajcie znać w komentarzu. Postaram się nagrywać również po polsku miejsca, które zwiedzamy, bo uwielbiam Anglię za jej klimat, słuchajcie, za te wszystkie ścieżki spacerowe, rowerowe i oboje lubimy sobie łazikować i postanowiliśmy robić większe dystanse. No był to challenge, ale daliśmy radę, także zapraszam do oglądania filmu z, ze spaceru, może marszu bardziej, z Dover do Folkestone i z powrotem. To ja sobie tą zupę będę konsumowała. Muszę Wam powiedzieć, że ciężko mi się rozstawać z tym słonecznikiem. No ale to już naprawdę dużo nie zostało tego kwitnącego słonecznika, a przekwitły też nie wygląda jakoś tak e, reprezentacyjnie. Ale tak mi ozdabiał przez cały ten okres wakacyjny tą grządkę i cały ogród tak nadawał takiej atmosfery, że jak już porządkujemy, tak za chwileczkę będzie wszystko takie płaskie, nie nastraja mnie to jakoś optymistycznie. No nic, trudno. Jesień. I na tej grządce mojej ziołowej miałam też posiane śmierdziuszki i niektóre z nich były naprawdę ładne i myślę, że zostawię sobie te główki, żeby się wysuszyły. Zobaczę może najpierw, czy już się wytworzyły nasionka. Tak, są już czarne. Zbiorę kilka główek na nasiona, te najbardziej wysuszone. No i teraz je wyrwę po prostu. <laughs> A szkoda. Główki słonecznika dałam tutaj do koszyka wiklinowego. Niech się wysuszą. Potem rozłożę je jeszcze, słuchajcie, tak bardziej na płasko. Zostały mi dwa słoneczniki, które jeszcze kwitną i myślę, że sobie je jeszcze zostawię.
Jeszcze chociaż tak chwileczkę się nimi nacieszyć. I od razu zauważyłam, że ta grządka była świeżo robiona w tym roku. Ziemia osiadła i zrobiła się też przestrzeń pomiędzy tą ziemią a y, drzewem, także będę musiała dosypać tutaj kompostu w te miejsce. Staram się też pozbyć przy okazji y, jakiegoś zielska, jak zobaczę, że tu wyrasta. Tutaj na, na wiosnę miałam szczypior. Ten szczypior tutaj pomalutku odrasta, ale to bardzo było sucho, pod, chociaż mimo tego, że podlewałam, on i tak nie dorósł, ale on będzie na wiosnę, także sobie tu zostawię. Jeszcze mi pięknie szałwia tu rośnie, także też jeszcze będzie kolejny zbiór tej szałwi. Tymianek, rozmaryn, wszystko pięknie rośnie i pięknie pachnie. Także tak, ta grządka taka jest uporządkowana i będę sobie przechodziła od grządki do grządki. Na początku filmu mówiłam Wam, że rudbekie nasiona będę musiała zebrać, ale poszłam zobaczyć, one jeszcze nie dojrzały, także niech ona sobie tam spokojnie rośnie, a ja w tym czasie mogę zrobić porządki na innych grząd-, porządki na innych grządkach. Słonecznik będę suszyła na nasiona, a także na ozdoby takie jesienne. Tutaj mam te pali-, ym, resztkę słonecznika i on jest za gruby, żeby dać do mojego takiego szybkiego kompostu. Tutaj widzicie palenisko, y, paliłam też malwy, górę malwy z nasionami, ponieważ nie chcę, żeby ona się rozsiała, do kompostownika nie dam, bo ona będzie rosła wszędzie i tak rośnie. Także tu spaliłam i przesieję sobie ten popiół, wykorzystam, bo to jest tylko materia y, organiczna i rozsypię na grządki, jak uporządkuję je. Także takie po prostu jesienne porządkowanie. Kolejny element ogrodu, który wymaga trochę ręki, to jest ta część. To jest moja krzewuszka, która jeszcze zakwitła drugi raz, dlatego jej po prostu nie obcinałam, ale ona już zarasta mi wejście do domku ogrodowego, gdzie trzymamy narzędzia, które będą mi potrzebne i jednocześnie płoży się tutaj marakuja. Niestety zrobię to drastycznie i ją obetnę. I uporządkuję też ten fragment. Dosyć mocno ją obcinam, słuchajcie, bo nie wiem jeszcze, czy czasem jej nie przesadzę w nowe miejsce. Wszystkie te gałązki, gdzie były kwiatki, też obcinam. O, a tu jeszcze kwitnie. Także no nic, to chociaż troszeczkę Odsłaniając kwiaty, co też nie jest złe. No i tak krok po kroku, słuchajcie, przechodząc wokół ogrodu, następuje jesień, porządki, zaraz będzie pustawo, ale jeszcze się cieszmy z tego, co mamy. Także moi drodzy, tak wyglądają u mnie porządki, jeś przygotowania do jesieni, uporządkowania tego całego bałaganu. Także dziękuję Wam za oglądanie, oglądanie do końca. Napiszcie w komentarzu, czy też już robicie jesienne porządki w ogrodzie i przesadzacie kwiaty, obcinacie, wycinacie, czy też tak jak ja zachowujecie pewne kwiaty na jesienne bukiety, dekoracje, tak jak dzisiaj słoneczniki na przykład. Mam już wysuszony zatrwian i mam też wysuszone mm, suszki, takie kolorowe, i w kolejnych odcinkach pokażę Wam, jak y, robię bukiety z tych suszków. A jeżeli jesteś tutaj nowy, nowa, to zapraszam do subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło. Miłego dnia, pa pa. O, tu jeszcze jakaś osówka chodzi. No mogłabyś odlecieć, bo ja tu porządki robię.